I te krewety są lepsze niż seks. Pokażę Wam dzisiaj mega prosty sposób na krewety. Patelnia dzisiaj zapłonie. Krewety, płonące krewety robię sobie troszeczkę na pocieszenie, ponieważ przypomniało mi się, jak będąc na Maderze jadłem lapasz. Po polsku nazywa się to skałoczepy, czyli bardzo ciekawe owoce morza, rodzaje takich muszli, które przyczepiają się do skał, że mają tylko połówkę. A kucharze w bardzo prosty sposób wyczarowują z nich rewelacyjne danie i trochę tym daniem się też zainspirowałem właśnie w przygotowaniu tych krewetek. Dlaczego płonąca patelnia? Tam na Maderze płonie od dużej ilości masła i bardzo wysokiej temperatury. U mnie zapłonie, ponieważ podleję krewety mocnym alkoholem, wszystko sflambiruję, tak żeby maksimum smaku uzyskać na patelni, tak żebym się naprawdę pocieszył, myśląc sobie o tych właśnie lapasz. Dobra, zabieram się za zrobienie smacznej bazy na patelni. Na patelni rozgrzewam dosyć dużo masła. To masło zrobi m.in. ten sosik. Tam, jak możecie zobaczyć właśnie na filmiku, kucharze mają takie aż całe miski po prostu tego masła koło palników, żeby ono było cały czas płynne, żeby mogli polewać te wszystkie owoce morza i w taki prosty sposób budują ten smak. Dobry składnik, sól, pieprz i dużo masła. No co, niczego więcej nie trzeba, żeby uzyskać pyszne danie. Ja trochę bardziej pokombinuję. Na tym maśle podsmażę sobie dwa ząbki czosnku, które szybciorkiem siekam i krewety lecą na rozgrzane masło. Nie krewety, czosnek. <laughs> Krewety za chwilę, dobra. Nie smażę tego czochu zbyt długo. Dodaję jeszcze nie całą, bo ta papryczka jest dosyć, dosyć duża, jalapeno. Wybrałem jalapeno, ponieważ ma taki bardzo przyjemny, słodko-ostry smak. Nie jest bardzo mocna. Bardzo lubię tą papryczkę. Ciach, ciach, ciach. Jalapeno ląduje na patelni. Całość przyprawiam odrobiną soli oraz świeżo mielonym, tak na grubo pieprzem. Czosnek zaczyna się lekko przypalać, także nie czekając zbyt długo wrzucam taką solidną porcję krewetek. Myślę, że to są na ilość na dwie osoby, około 250 gramów. Krewetki argentyńskie, one nie są jeszcze obgotowane, tylko mają taki naturalny różowy kolor. I ciach, i lecą. Z krewetami szybka akcja. Nie przesmażcie ich, ponieważ będą gumowe, dlatego Ciach, szybkie smażenie z jednej strony, z drugiej. Potrząsam kilkukrotnie, żeby się ładnie obsmażyły. Przyda się już mieć posiekaną pietruchę. Pietrucha dosiekana, żeby nie było zbyt dużych kawałków. Zostało mi jeszcze odrobinę masła. Tego na sam koniec jeszcze dorzucam. A tak, że zrobi się taki aksamitny sosik. Powiem Wam tak, nie tylko to dobrze wygląda, ale też świetnie pachnie. Teraz zbuduję jeszcze więcej smaku. Czas na taki final touch, czyli takie ostatnie po prostu dodanie smaku. Mam tutaj kieliszek dobrej rakii. Zostawi mi tutaj smaczny aromat, ale też patelnia zapłonie. I o to chodzi. O, jeszcze chwilę zostawiam do odparowania. O, ale się... Ale <laughs> rakija jest mocna. Nie tylko w smaku. No i pięknie. Wyłączam to, żeby nie przeciągnąć krewetek. Na sam koniec leci porządna garść pietruchy. No dobra, pięknie. Zostawiam to jeszcze na chwilę, żeby pietrucha troszeczkę zmiękła, połączyła się z całym sosem. Z czym najlepiej takie krewety podać? Oczywiście z moim dobrym chlebem na zakwasie koniecznie. Także kilka grubaśnych kromek, bo co jest najlepsze w tym daniu? Oczywiście sos. Ponieważ jak złapiecie trochę tego sosu chlebem, obłęd. Krewetka, lekko pikantne, dobre. Czuć rakiję. O to chodziło. Wszystkie elementy tego pysznego sosu są wyczuwalne. Nie tęsknię tak bardzo za skałoczepami. Porcja dla dwóch osób, jedzenie rękami. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Perfekto. Chlebek, sosiwo. Chcecie więcej takich prostych, smacznych przepisów? Bądźcie tutaj, czyli subskrypcja, łapka w górę, tak się mówi? Co tydzień dużo fajnych nowych przepisów i owoce morza, podróże, pieczenie przede wszystkim. Także to, co człowiek po prostu do życia potrzebuje, nie?
A możemy teraz już skosztować to?
Możecie. Pikantne, uwaga. No dobra.
Co robimy? Czy mamy coś jeszcze do zrobienia?
Pącza.